Cześć, witam Was ponownie na kanale. Uff, strasznie dziś gorąco, dopiero kwiecień. W każdym razie, ja nazywam się Michalina. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć jedną z najbardziej tajemniczych spraw kryminalnych. To sprawa, która pozostawała nierozwiązana przez wiele, wiele dekad. Uzyskała w pewnym momencie status legendy. Przez to, że jest lub też była tak tajemnicza, dochodziło do powstawania wielu różnych teorii, w tym i spiskowych. Jednak dzisiaj, po ponad 40 latach, doczekaliśmy się oficjalnego zamknięcia i rozwiązania tej sprawy. Czy jesteście ciekawi? Jeśli tak, to obejrzyjcie do końca. Jest to sprawa, którą również pewnie większość z Was kojarzy. Pochodzi ona z terenu Niemiec z lat 80. Dotyczy człowieka, który miał wizję, że ktoś go śledzi. Zwłaszcza zaraz przed swoją śmiercią zaczął zachowywać się bardzo dziwnie, a nawet przepowiedział swoją śmierć. Chodzi mianowicie o Günthera Stolla. Kluczem do rozwiązania całej sprawy wydawała się karteczka z zakodowanym zapisem, którą Günther sporządził zaraz przed swoim gwałtownym wyjściem z domu. Jednak, czy to jest zakodowana wiadomość, czy może tylko zapiski chorego człowieka? Był on 34-letnim technikiem żywności z niemieckiego miasta Anzhausen w Nadrenii Północnej Westfalii. Miał żonę oraz córkę, a podczas tych wydarzeń był bezrobotny. Prawdopodobnie cierpiał na problemy psychiczne, wykazywał zachowania paranoiczne. Niedługo przed swoją śmiercią mówił o przeświadczeniu, że oni, czyli jakieś nienazwane siły, śledzą go i chcą mu zaszkodzić. Jego bliscy wiedzieli o tych obsesjach, choć nie brali ich do końca na poważnie. Dla większości był po prostu osobą zmagającą się z problemami psychicznymi, ale nic nie zapowiadało tego, co wydarzyło się w nocy z 25 na 26 października 1984 roku. Wieczorem 25 października 1984, około godziny 23, Stoll nagle wstał ze swojej kanapy i krzyknął do żony coś w stylu: teraz mnie oświeciło, teraz już wiem. Następnie zapisał coś na kartce papieru. Był to ciąg znaków Y, O, G, apostrof, T, Z, E.
Chociaż do dziś nie rozstrzygnięto, czy drugim znakiem była litera O czy cyfra 0, a trzecim znakiem z kolei mogła być cyfra 6 albo litera G. Natychmiast po tym Stoll skreślił ten zapis, jakby coś sobie uświadomił lub uznał, że popełnił błąd. Co oznaczało to słowo? Czy była to próba zapisania hasła, skrót, kod? Do dziś nie wiadomo, co miał na myśli. Te 6 znaków Y, O, G, apostrof, T, Z, E stało się centralnym punktem całej sprawy. Wersji interpretacyjnych było wiele. Od skrótu chemicznego przez akronim aż po tajny kod wojskowy. A po zmianie litery G w słowie na liczbę 6 można ponoć uzyskać oficjalny znak wywoławczy rumuńskiej stacji radiowej. Ciekawym tropem był fakt, że TZE to kod substancji używanej w przemyśle spożywczym. Günther był przecież technikiem żywności, a przedrostek jog miał się odnosić do jogurtu. Jeszcze kto inny wymyślił, że być może YOG'TZE było numerem rejestracyjnym samochodu mężczyzn, którzy go zabili, który zobaczył Günther w przypływie prekognicji. Znalazłam nawet na redditowym wątku odpowiedź, że ponoć w Niemczech jako pierwsza litera numerów rejestracyjnych pojazdów wojsk obronnych używa się właśnie Y, a następnie 6 cyfr. Czy był to w takim razie niepełny numer rejestracyjny? No zapewne nie. Niektórzy właśnie uważają, że Stoll raczej zapisał numery 027,906. Czy miał wizję swojego przedwczesnego końca żywota? Żadna z wersji oczywiście nie została oficjalnie potwierdzona. Muszę też zaznaczyć w tym momencie, że to zdjęcie tej kartki z tym napisem, które krąży po internecie, to jest jedynie reprodukcja, bowiem oryginał żona Günthera od razu wyrzuciła do kosza. I jak szczerze mówiła, nie do końca zapamiętała, czy to były tylko litery, czy też jakieś cyfry, czy może było tam coś jeszcze, czego nie zauważyła albo nie rozpoznała jakiegoś słowa. Niestety, ale nie brała na poważnie nic, co mąż mówił. Zaraz po napisaniu i skreśleniu tajemniczego słowa Stoll opuścił dom. Wsiadł do swojego Volkswagena Golfa MK1 i odjechał, nie mówiąc nikomu, dokąd jedzie. Najpierw mężczyzna zdecydował się na wyprawę do lokalnego pubu Papillon, chyba tak się to czyta, Papillon. Był to jego ulubiony pub. Całe 7 kilometrów dalej. Tam zamówił piwo, a następnie wywrócił się i uszkodził sobie twarz, upadając na nią. Prawdopodobnie stracił na chwilę przytomność, choć inni pomyśleli, że jest po prostu bardzo pijany, ale nie był.
Następnie Günther miał dostać od barmana kielona wódki i sok pomarańczowy dla dodania otuchy. Mężczyzna wypił to i oddalił się znów do swojego samochodu. Mniej więcej 2 godziny później pojawił się w miejscowości Haigerseelbach, przepraszam, jeśli kaleczę, około 10 kilometrów dalej, gdzie odwiedził starszą kobietę, swoją starą znajomą z dzieciństwa, Ernę Helfritz. Co robił przez tamte 2 godziny, nie wiadomo. Gdy dotarł do domu kobiety, było około 1:00 w nocy. Mieszkała ona zaraz obok rodzinnego domu Günthera. Rozmawiali trochę przez okno. Stoll był pobudzony, kobieta go nie chciała wpuścić do środka. Mówił jej, że jeszcze dziś w nocy wydarzy się coś strasznego. Dzielił się swoimi obawami co do swojego życia. Kobieta próbowała go zatrzymać, namówić, żeby wstąpił do rodziców ze względu na porę, albo chociaż wrócił do żony. A on odjechał, twierdząc, że rodzina go nie zrozumie. Zniknął na kolejne 2 godziny. I to był ostatni raz, gdy ktokolwiek widział Günthera Stolla żywego. Około godziny 3 nad ranem dwóch niezależnych od siebie kierowców ciężarówek, Holger Meffert oraz Georg Konzler, zauważyło rozbitego Volkswagena Golfa w rowie przy autostradzie A45, blisko zjazdu Hagen-Süd, około 100 kilometrów od Haigerseelbach. W środku, na siedzeniu pasażera, znajdował się nagi, ciężko ranny Günther Stoll. Zmarł wkrótce potem w drodze do szpitala. Zdążył jeszcze tylko powiedzieć o 4 mężczyznach, którzy mu towarzyszyli, a potem uciekli. Zaprzeczył, że byli to przyjaciele. Jednak to, co odkryła policja w tamtym momencie, było jeszcze bardziej niepokojące. Otóż stwierdzono, że Stoll nie zginął w wypadku drogowym. Jego obrażenia, takie jak złamane kości czy obrażenia wewnętrzne, sugerowały śledczym, że zginął podczas potrącenia przez samochód. I to już, kiedy był nago. Więc zakładano, że najpierw go potrącono, potem wsadzono go na siedzenie pasażera, na którym go odnaleziono, a następnie zepchnięto gdzieś samochód. I to wszystko nie w miejscu odnalezienia samochodu, które miało stać, czy tam być porzucone na poboczu autostrady, tylko gdzieś na jakiejś innej drodze. Nie było śladów krwi na siedzeniu kierowcy.
Co więcej, nie było też żadnych dowodów na to, że to Stoll prowadził samochód w momencie jego odnalezienia. Jego buty miały leżeć na podłodze przy siedzeniu kierowcy. Co do ubrań, wersje są dwie, że nie znaleziono ich w ogóle lub że były na tylnym siedzeniu. A auto miało zostać ręcznie zepchnięte do rowu, chociaż dużo ludzi się z tą teorią nie zgadza. Świadkowie kierowcy twierdzili, że widzieli mężczyznę w jasnym okryciu wierzchnim, który kręcił się koło auta. Mniej więcej gdzieś w tamtym czasie również zgłaszana była obecność jakiegoś autostopowicza w okolicy zjazdu. Kim byli ci ludzie? Czy to oni, o których Stoll wspominał wcześniej? A może nikogo tam nie było? Policja nigdy nie ustaliła ich tożsamości. W aktach policyjnych sprawa została zaklasyfikowana jako zabójstwo, ale śledztwo nie przyniosło żadnych wyników. Do dziś nikt nie został oskarżony i nikt nie przyznał się do winy. Wokół sprawy YOG'TZE, o ile to tak można wymawiać, narosło mnóstwo teorii. Oto niektóre z najczęściej powtarzanych. Po pierwsze oczywiście spisek. Stoll rzeczywiście wiedział za dużo. Być może o jakichś nielegalnych działaniach związanych z jego pracą lub środowiskiem. Różne teorie sugerują, że mężczyzna został zwolniony z pracy kilka tygodni wcześniej i miał niby grozić ujawnieniem jakichś sekretów. Czy YOG'TZE miałoby być jednym z nich? Trochę naciągane. Po drugie, eksperyment lub tajna operacja. Niektórzy doszukiwali się związku z tajnymi służbami lub przemysłem chemicznym. Czy Günther mógł być ofiarą eksperymentów? Po trzecie, najbardziej prawdopodobne, chociaż dosyć skomplikowane, aby odtworzyć przebieg, zwykły wypadek. Przypuszczano, że Stoll może został potrącony nago przez przypadek, a sprawcy lub sprawca po prostu próbowali zatuszować incydent przez strach przed konsekwencjami. Może Günther uderzył w coś autem, po czym na przykład w szoku rozebrał się i wysiadł. Ktoś inny potrącił go w ciemnościach, po czym przemieścił go z autem w inne miejsce na autostradzie. No nie wiem. Dźwiganie ledwo żywego, poranionego człowieka nie należy do najłatwiejszych zadań. Tu nadal parę szczegółów jakoś się nie skleja. Sprawa nabrała rozgłosu 12 kwietnia 1985 roku dzięki programowi telewizyjnemu o nierozwiązanych sprawach. Z braku jakiegokolwiek kierunku możliwego rozwiązania tego zdarzenia, śledczy zdecydowali się na ten ruch. Dlaczego ta sprawa do dziś intryguje?
No, zawiera wszystko to, co tajemnicza sprawa powinna zawierać. Tajemniczy zapis, dziwne zachowania, dziwne zapiski, niewyjaśnione osoby trzecie, sprzeczne dowody i śmierć, którą trudno jakoś wyjaśnić. Jeśli przyjmować morderstwo, to nie ma też żadnego jasnego motywu. Günther nie miał żadnych wrogów, nie popełniał przestępstw. Była jedna poszlaka, że jego liczne w pewnym momencie wycieczki do Holandii miały jakiś związek z handlarzami nielegalnych substancji. Jednak szybko ta poszlaka okazała się fałszywa. A jednak zginął w sposób brutalny i tajemniczy. Jeszcze sam przepowiadał swoją śmierć. Dodatkowo pojawia się mnóstwo pytań o sam przebieg śledztwa, do którego oczywiście nie mamy pełnego wglądu. Czy gdzieś w pobliżu autostrady były ślady wypadku? Przecież po takim zdarzeniu musiało coś by zostać. Czy ktoś inny był ranny tamtej nocy? Czy w pojeździe lub na nim znajdowały się jakieś ślady, przedmioty? Czy Stoll kontaktował się jeszcze z kimś, kto o tym nie powiedział? Ewidentnie szukał gdzieś pomocy. Niestety równie ewidentnie choroba psychiczna tego człowieka została zbagatelizowana, jeśli faktycznie takową miał. Nigdy nie uzyskał diagnozy, nie był u lekarza. Kilkadziesiąt lat temu sami wiecie, jak było. A może to było coś więcej niż choroba? Albo z kolei groźny guz mózgu. No i doszliśmy do tego wielkiego momentu. Szczerze mówiąc, na moment robienia tego odcinka, w ogóle wybierania tej sprawy, co miało miejsce 2 dni temu, nie wiedziałam jeszcze, że została ona rozwiązana. Dopiero podczas researchu znalazłam artykuł, który mówił, że 3 kwietnia bieżącego roku, czyli jakieś około 2 tygodnie temu, sprawa została oficjalnie rozstrzygnięta i zamknięta przez policję w Hagen. A mianowicie ogłoszono, że był to wypadek samochodowy. Policja w Hagen ujawniła, że jednak obrażenia Stolla nie pasują do tego, że został potrącony, ale że znacznie bardziej prawdopodobne jest to, że były wynikiem zderzenia. Ponadto w samochodzie nie znaleziono DNA innych osób, co doprowadziło do wniosku, że był sam w samochodzie w chwili wypadku. Siła tego wypadku miała sprawić, że przesunął się na siedzenie pasażera przez brak zapiętych pasów. Po tych nowych ustaleniach i rekonstrukcjach wydarzeń sprawę, która nadal była traktowana jako sprawa zabójstwa, zamknięto jako wypadek drogowy z udziałem jednego samochodu bez ingerencji z zewnątrz. Kwestią sporną był natomiast ten zapisek YOG'TZE, czy faktycznie istniał. Ale śledczy wątpią, czy w ogóle miałby on jakieś znaczenie dla sprawy.
Dziś, ponad 40 lat później, sprawa YOG'TZE nadal budzi zaintrygowanie i poczucie tajemnicy, pomimo jej rozwiązania. A tajemnicze YOG'TZE, może to był kod, może przypadek, może desperacka próba ostrzeżenia nas przed czymś, czego nigdy nie zrozumiemy. A może, jak wielu sądzi, to był po prostu ostatni krzyk człowieka, który naprawdę uwierzył, że oni po niego przyjdą. I przyszli. Czy to wszystko to tylko pokręcony zbieg nieszczęśliwych okoliczności wywołanych ciężkim epizodem psychotycznym i niefortunny wypadek na autostradzie? Zapewne nigdy już się nie dowiemy, co tak naprawdę się wydarzyło tamtej nocy, ale wysłuchując przeróżnych zagadkowych spraw i ich rozwiązania, przyczyna najczęściej jest ta najprostsza. A czy śledczy mieli rację, klasyfikując sprawę jako wypadek drogowy i zamykając ją, czy po prostu chcieli mieć to z głowy? Na koniec podziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i wysłuchanie mnie do końca. Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzu, podzielcie się tym filmem i do usłyszenia.